Uszanowanko klockowe świry. Z tej strony Pan Szczupak i z racji tego, że już za niedługo na nasze półki sklepowe trafi druga seria minifigurek kolekcjonerskich z Disneya, uznałem, że mam dla Was nie jednego, a dwa brickheady właśnie związane z Disneyem. I jest to nie kto inny jak myszka Miki oraz myszka Mini, czyli dwie najbardziej kultowe myszki Walta Disneya. Tak więc bez przedłużania już zapraszam do oglądania. Tak więc obydwa te zestawy pochodzą z niestety już powoli wygaszającej, umierającej śmiercią wręcz bardzo naturalną, którą zgotowało im LEGO, czyli z serii LEGO Brickheadz. I obydwoje pochodzą z 2018 roku. Mickey składa się ze 109 elementów, natomiast Minnie, jak to kobieta, musi być ta lepsza i ma aż 129 elementów w sobie. Tak więc zajmijmy się teraz naszymi brickheadami. Jak widzimy, są one do siebie wręcz kuriozalnie podobne. Jedyne, czym się różnią, to kwestie czysto płciowe, gdyż no oczywiście Minnie, jak to dziewczyna, nosi czerwoną sukienkę w białe grochy oraz pasującą do tego czerwoną kokardę, również w białe kropki, a Mickey, jak to Mickey, popyla w swoich czerwonych shortach z dwoma białymi charakterystycznymi guzikami. Z tyłu mamy bardzo ciekawy zabieg, jakim są ogonki. Jest to miły dodatek w postaci właśnie takiego elementu wczepionego, gdyż jest to po prostu element batu, który można spotkać u figurek kolekcjonerskich chociażby. Co ciekawe, mamy tutaj bardzo fajnie zrobione mysie uszy, jakimi są po prostu czarne talerze, które można oczywiście odczepić, a później użyć na przykład, nie wiem, do jakiegoś mocka związanego z jedzeniem oraz wystawieniem go na stole na przykład. Bardzo ciekawym rozwiązaniem są te właśnie oto buty. Jak widzimy, u Minnie są one nieco jaśniejsze, a u Mikiego są nieco bardziej takim mocniejszym żółtym. Niezbyt mi się to podoba, że właśnie jakoś specjalnie musieli je podkreślić u tych dwóch postaci, gdyż o wiele bardziej podoba mi się w pełni zachowany model Brickheada, który po prostu posiada jakiekolwiek buty czy też nogi na elementach bardzo płaskich 1 na 2. Jednak mimo wszystko to jest moje zdanie i chciałbym się dowiedzieć, co sądzicie o takich wersjach butów dla naszych dwóch postaci.
Tak więc słowem podsumowania. Zarówno Mickey, jak i Minnie są to bardzo przecudne brickheady. Cena jednego takiego to około od 40 do 50 zł w zależności od sklepu i tak dalej. I są to bardzo fajne brickheady, zarówno Mickey, jak i Minnie, a w takim dwupaku wyglądają jeszcze lepiej. I moim zdaniem szkoda, że mimo tego jakby kontynuowania i też takiego przyciszania tej serii nie wypuszczono na przykład Donalda czy też Daisy jako takiego właśnie fajnego przeciwieństwa. Rozumiem, że te są bardziej wydane ze względu na 90-lecie myszki Miki, ale moim zdaniem mogliby jeszcze coś ciekawego ze świata popkultury sprowadzić do formy LEGO Brickheadz, tak aby ładnie zakończyć tą serię. A wy piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych dwojga. Co sądzicie o serii BrickHeadz, jakie Brickheady jeszcze wy chcielibyście zobaczyć. No i trzymajcie się, na razie.